Witamy w stolicy!
Oczywiście robota, lol.
Tak.
Dobra, ja tego bota spróbuję spuszować. Charizmy nie ma, farmy sporo. Biorę go.
Przecież za chwilę urodzinki ciotki Halinki. Muszę iść na górę się przebrać. Siema, flajerze.
Nie ma, nie, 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 Karina, cofnij.
Gdzie ten Funko Pop? W kwiatkach mamy.
No chuj, dobra, jak tak jest
Kurde. Cześć, siostra. Cześć.
Możemy spróbować.
Idzie się przebrać. A co tu robi mój robot? Chodź. Przyjaciel numer 3. Dobra, przebieram się. Dobra, już gotowa. No kurde!
Dobra, bierzemy mida, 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 mida.
Przegrałem. A ty co? Nie masz nic ładnego? Kurde, zapomniałem. Dobra, chodźmy.
Dobrze, bot nie padnie. Nie padnie, kurde. <gasps> O ja, zagapiłem się, sorry.
Wracam za chwilę. Dobra, chodźmy.
Dobra, ja tego topa, bota wezmę. Kurwa, nie.
Kurde, co ja wymyślę? Idę przebrać ja idę zobaczyć, czy czegoś tam nie opuściłam za tymi szafkami.
Kurwa, Karina ma bota.
O, coś jest. O, fajne to jest. Jestem trochę nadal z fanków.
Idę, idę, idę.
Dobra, możemy jechać. Dobra, chodźmy do auta. Duszę cię w tym aucie. Nie. Funko Pop jestem w kwiatkach. Mówiłam się. Mówiłam. Dobra, chodźmy. Koniec. Godzinę później. Straszna nuda była. Kurde, Funko Pop! Rozbiłem te doniczki, ale było warto. Rozbiłeś doniczki i moje kwiatki? Nie, no nie. Nie, to nie jest mission. No powiem, dzisiejsze były dramy. Dobra, pa, do następnego.